Święty Maksymilian Maria Kolbe każdego dnia w ramionach Maryi zawierzał cały świat, a przed II wojną światową Maksymilian pisał: Współczesne czasy zdominowane są przez szatana i będą jeszcze bardziej w przyszłości. Konflikt z piekłem nie może być wygrany przez ludzi, nawet najmądrzejszych. Jedyna Niepokalana ma od Boga obietnicę zwycięstwa nad szatanem. Szuka dusz, które poświęcą się jej całkowicie, które staną się w jej rękach potężnymi narzędziami dla pokonania szatana i rozprzestrzenienia się Królestwa Bożego. Niech właśnie te słowa świętego Maksymiliana będą na obecne czasy. Stańmy przy Maryi i dla Pana Boga z Maryją zwyciężajmy świat, ten lepszy świat, ten Boży świat. Amen.